Dzień dobry, kochane panny, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie marcowe i zapraszam Was także do oferty wiosennej. To są pakiety czytań, możecie sobie czytania wybierać i łączyć. A także zapraszam Was do kursu dla kobiet, który jest przygotowany. On kosztuje jedyne dwadzieścia osiem złotych. Cena jest specjalnie tak przygotowana, dlatego że chciałabym, aby każda z Was miała możliwość e, po prostu sprawienia sobie takiego prezentu. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, za subskrypcję, a także zapraszam do wspierania mojego kanału jako energetyczną wymianę pomiędzy nami, za docenienie mojej pracy, którą przygotowuję dla Was na YouTube. I po prostu taką formę podziękowania byłoby mi bardzo, bardzo miło. Kochani moi, także podkreślam, że czytanie jest z intencją dla moich subskrybentów. Przechodzimy do czytania na marzec dla panien i zobaczymy, jaka tutaj będzie dla Was energia. O czym będziecie myśleć? Mhm. Co zrobicie? Zaraz będę wszystko Wam mówić. Marzec dla Was, drogie panny, jest miesiącem trudnym. To jest pierwsza informacja. I teraz tak. Mam nadzieję, że wysłuchacie to czytanie do końca, ponieważ wiedząc o pewnych trudnościach, możecie też pewnych rzeczy uniknąć. Możecie zmienić bieg wydarzeń, zadziałać w inny sposób. Nie musicie poddawać się tej energetyce, po to dostajecie ostrzeżenia, żeby właśnie kreować swoje życie. A więc, a więc, dlaczego ten miesiąc pokazuje się jako trudny? Dlatego, że z przeszłości ciągną się te same historie w Waszym życiu. Ym, tak, po prostu tak, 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 tak. I mm, powiem tak, Wy w marcu jesteście już w takim punkcie potężnej irytacji, potężnego wkurzenia, bo mamy tutaj bardzo dużo energii mieczowej, czyli jest potężna po prostu irytacja, frustracja, napięcie, wkurzenie.
Ale powiem Wam, że dlaczego to się pojawia? Bo yy, z przeszłości, bo Wy macie wisielca, z przeszłości ciągną się te same historie. Po prostu z przeszłości ciągną się te same historie, ciągle są powtarzane podobne scenariusze. Wisielec, trójka mieczy. Yy, I yy, możecie mieć takie poczucie po prostu, że nie ma na to mojej zgody, ja tego nie chcę doświadczać i tak dalej. No ale właśnie tu problem jest pewien, dlatego że yy, kochani moi, yy, jasne, że Wy tego nie chcecie doświadczać, ale nie ma wyciągniętych wniosków z przeszłości. Właśnie dlatego to doświadczacie, ponieważ pokazuje się karta zmartwychwstania. Wy chcecie już to zakończyć, Wy chcecie, aby rzeczywistość była inna, aby okoliczności zewnętrzne były inne, ale yy, przyznaję, i też, kochani, tu nie ma żadnej oceny, także poprosiłabym o taki pozytywny odbiór i też docenienie wartości tego przekazu, bo jest on bardzo szczery i płynący z serca dla Was, żebyście właśnie mogli jakby odwrócić też tą e, rzeczywistość, tak? I teraz tak, nie ma tu wyciągniętych wniosków, nie ma, ponieważ zmartwychwstanie mówi o tym, że e, no niestety te sytuacje, których Wy doświadczacie w teraźniejszości, mają swoją kontynuację w przeszłości. Tak jakbyście, moi kochani, przepraszam, że to powiem, ale działali po prostu na oślep. No. I trudno powiedzieć, co tutaj, co tu się kryje za, za tym, że trudno Wam tak jakby na siebie spojrzeć w pewnej sytuacji, bo prawdopodobnie się kryje niechęć przed wpadnięciem w poczucie winy. No, czyli nie chcecie widzieć pewnych, pewnych aspektów po swojej stronie, pewnych swoich, powiedziałabym, słabych stron. I to jest pułapka, bo możecie odwrócić bieg wydarzeń. Ale i teraz tak, yy, zwłaszcza ci, którzy by powiedzieli, że tutaj yy, ja nie mam wpływu na to, że ktoś, nie wiem, mnie oszukuje, zdradza i tak dalej. Jasne, że nie masz na to wpływu, zgadzam się z Tobą, ale karta zmartwychwstania mówi o tym, że masz wpływ na to, jak Ty zaczniesz inaczej prowadzić różnego rodzaju sytuacje, a prowadzisz um, życie swoje um, co najmniej od dziesięciu lat dokładnie w tym samym stylu jesteś, tak? I doprowadzasz jakby sam siebie do takich momentów granicznych. No, przepraszam, ale tak to czuję. Tak to, kochani, czuję. Yy, Jest bardzo dużo energii zamieszania wokół Was i jest bardzo dużo złości w Was. I powiedziałabym, że jest też duża energia odcinania. Wy chcecie się odcinać. Właśnie to, wiecie, ja nie wiem, czy to jest takie pozytywne w Waszym przypadku, bo tu jest energia złości i odcinania. A, a nie ma rozwiązywania tych problemów, moi drodzy. Samo odcięcie i pójście dalej yy, powoduje, że Ty absolutnie przenosisz wszystko to, yy, przenosisz po prostu to jakby ze swojej przeszłości do swojej teraźniejszości. Jeżeli zmienisz miejsce, ale jakby nie, nie będziesz miał żadnej refleksji nad samym sobą, czy nad sytuacjami, których doświadczyłeś, bo to naprawdę nie chodzi, kochani, o obwinianie siebie. Po prostu wy możecie inaczej kierować życiem, a nie widać tutaj po prostu jakby postępu, progresu, zmiany, tak? Nie widać tego. Jest utknięcie w pewnych wzorcach, stereotypach. Ym... I wy możecie być tego nieświadomi, dlatego to czytanie też będzie Wam uświadamiało. Kochani, nie róbcie sobie takiej krzywdy, no naprawdę. Yy... Niespodzianką jest rycerz kielichów, czyli mm, przyjdą też do Ciebie dobre emocje. Na koniec miesiąca pojawią się dobre emocje. Być może otrzymasz jakiś prezent albo może komuś coś podarujesz, ale wynik miesiąca jest wciąż niejasny. Jest dużo smutku pokazane, tak? Nie ma jasności spraw. Jaka jest rada dla Was? Jaka jest rada dla Was na ten miesiąc? Paź buław. Yy, nie ma czasu do stracenia. Czas jest na wagę złota, a Ty pozwól sobie zacząć yy, naprawdę na nowo. Tak jakbyś zupełnie yy, na nowo poznawał ludzi, świat, yy, ale weź tą mądrość z przeszłości. Yy, rusz energią, tak? I Paź Buław mówi o tym, że też uważaj na to, żeby nie działać tak yy, infantylnie, na krótką metę, krótkometrażowo. Yy. To, co, kochani, jest jeszcze dobre tutaj w tym czytaniu, to to, że Wy na pewno się podnosicie tutaj z jakichś takich trudnych stanów emocjonalnych i mm, wychodzicie z, z jakiegoś, z jakiegoś takiego, powiedziałabym, bardzo silnego lęku. To jest bardzo pozytywne, że żegnacie tą energię, bo to jest energia, która Was paraliżuje.
Ale tak jak mówię, tutaj w centrum Waszego czytania są y, po prostu y, sytuacje, problemy, które, kochani, się powielają i powielają i powielają i y, tu jakby ogólnie przekaz jest taki, dlaczego Ty myślisz, że Ty nie masz wpływu na swoje życie. No pewnie, że nie masz wpływu na reakcje innych ludzi, ale na to, jak Ty będziesz prowadził yy, część historii swojego życia, masz wielki wpływ. A tutaj widać, że tak jakbyś Ty oddała czy oddał się we władanie, nie wiem, losu, złej energii. No i czas to zakończyć, bo, bo po prostu Wy tu jesteście bardzo zmęczeni tak naprawdę tymi decyzjami, wyborami i działaniami. Tutaj jakaś kobieta może Wam bardzo pomóc i to jest królowa buław, to jest kobieta energiczna, przedsiębiorcza, bardzo często partnerka, żona, kobieta, która ma naturalny autorytet. Kobieta, która jest bardzo przedsiębiorcza i jakby to jest energia kogoś, kto wie, jak kierować życiem. Ona tu się pokazuje w radzie dla Was. Może trzeba zasięgnąć porady, bo, bo Wy jesteście w paziu, w paziu buław, więc macie wiele do nauczenia się właśnie jeszcze. Czas, kochani, przyjąć naukę i lekcję, żeby po prostu przestać siebie tak ranić. Wszystkiego dobrego, drogie panny, życzę Wam naprawdę z całego serca, byście poszli do przodu. Czuję, że Wy pójdziecie, ale naprawdę gubicie się. Gubicie się co chwila. Co chwila lądujecie w zatrzymaniu, w tym samym punkcie. A tu naprawdę już macie to poczucie, że ja już naprawdę dłużej tak nie chcę, ja już chcę zmartwychwstać, ja już chcę oddechu. Wy już dochodzicie do tego punktu, że ja już nie mogę tak dłużej, tak? Tylko widzicie, jeżeli będziecie mieli ten kierunek na okoliczności zewnętrzne, że to one są tą przyczyną, tą główną przyczyną, a naprawdę nie spojrzycie na to, że pewne rzeczy możecie inaczej yy, ogarnąć, to nie pójdziecie do przodu. Dziękuję, pozdrawiam, całuję. Pa, pa.